Cześć. Bardzo często mnie pytacie, czy jeżeli robię wieczorem trening, czyli na przykład kończę trening, niech będzie o godzinie 21, 22, 23, jakkolwiek, czy powinnam zjeść, pomimo że nie mam ochoty jeść? No, pierwsza zasada, pierwsza rzecz, tak? Poczucie głodu nie jest oznaką tego, że twój organizm nie potrzebuje pożywienia. Druga rzecz, twoim tak naprawdę obowiązkiem, najważniejszym posiłkiem powinien być właśnie posiłek potreningowy i nie ma tu żadnego znaczenia, czy on jest spożyty o 7 rano po treningu, czy o 23, tak? Celem takiego odżywiania, celem posiłku potreningowego jest uzupełnienie poziomu energii w twoim organizmie, uzupełnienie glikogenu. Więc to jest podstawa do tego, żeby właśnie zjeść w posiłku potreningowym, tak? Po treningu ten posiłek, nawet jeżeli on odbył się bardzo, bardzo późno. Nie bój się tego, to jest tylko i wyłącznie dla twojego dobra i traktujemy tutaj pożywienie jako coś po prostu użytkowego, co pozwoli ci kontynuować i w dużej mierze być coraz lepszą na treningach. Hej!